Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, na spodzie mam kaszę, oczywiście ugotowaną wcześniej. Na kaszy mam jabłka pocięte w kostkę. Na to wszystko mam położony biały ser. Biały ser, który trzeba teraz wziąć, tak trochę rozsmarować. Ten biały ser jest lekko wymieszany z cukrem, żeby był nieco smaczniejszy. Na to wszystko teraz jeszcze raz wysypuję, o proszę, wysypuję jabłuszka, tak, jabłuszka. Jak widzisz, mam też większe kawałki gruszek. O. Wysypujemy wszystko, tak. I na to wszystko wykładamy jeszcze jedną warstwę kaszy. Jeszcze jedną warstwę kaszy. Tak. Rozsmarowujemy to. Potem, żeby ta kasza nam się nie spiekła z wierzchu, to zanim włożysz do piekarnika, trzeba jeszcze najpierw położyć na to papier do pieczenia, czyli przykryć to ładnie papierem do pieczenia, bo w innym przypadku ta kasza będzie taka twarda, ta, która jest z wierzchu. Możesz też całość po prostu wymieszać, ale i tak na to trzeba położyć papier do pieczenia. No i teraz pora włożyć to do piekarnika.